Dzisiaj urodziny ma Jerzy Kryszak. My tutaj na niego czatujemy od samego rana. Jest już, więc ruszamy. Idziemy. O, już widzę, że już się zorientował, że coś się dzieje. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry panu. Jesteśmy z Dzień Dobry TVN. Nazywam się Dorota Gardias.
Dzień dobry, TVN. <laughs> Dobry wieczór.
Wie pan, po co tu jesteśmy? Złożyć panu najserdeczniejsze życzenia z okazji imienin wczorajszych i dzisiejszych urodzin.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Wszystkiego najlepszego. Tylko tutaj mogliśmy pana złapać, bo wiem, że pasjonuje się pan ogrodnictwem.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Tak, to rzeczywiście to jest miejsce, <laughs> w którym można mnie znaleźć.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Często ma pan takie urodzinowe niespodzianki?
Codziennie.
O,
<laughs>
Niech
super!
Tak, i to tylko dzięki Dzień Dobry TVN.
żyje nam.
No tak, to rzeczywiście zostałem.
W tamtym roku pewnie było spokojniej. Wiem, że pasjonuje się też pan żużlem, sportami.
Tak, to też mówię tak, zobaczyłem ten <laughs> motocykl, mówię sobie, coś tu dziwnego jest.
I jest z nami pan Andrzej, prezes Związku.
Warszawskiego Towarzystwa Speedwaya.
Bardzo się cieszę.
I panie Jerzy, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Również z okazji wczorajszego dnia, bo zdaje się, wczoraj były pana imieniny.
Tak.
<laughs> Życzę panu wszelkiej pomyślności, dużo radości, przynajmniej przez najbliższe 100 lat, albo jeszcze dłużej. No i to, co dla nas fanów jest najważniejsze żużla, panie Jerzy.
Tak.
Życzę, żeby pan komentował to Grand Prix, w którym Polak zdobędzie puchar.
Proszę pana, no więc tak, no tak, to by było moje marzenie. Ja oczywiście też stawiam troszkę na Tomka Golloba w tym roku, aczkolwiek to jest, to myślę pewnie będzie jego ostatni sezon. Więc jeżeli pojedzie tak, jak ja bym sobie tego życzył, no to chciałbym komentować rzeczywiście ostatni Puchar Grand Prix, widząc Tomka na pierwszym miejscu.
Na najwyższym podium.
Tak.
Proszę państwa, honorowe członkostwo to dla pana, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Oprócz tego tort, specjalnie dla pana sprowadziliśmy motocykl. Jaka jest...
Trochę oldschoolowy.
<laughs> Tak, trochę oldschoolowy.
Tak, troszeczkę tak. On jest z czasów, kiedy ja pewnie chodziłem na żużel.
Panie Jerzy, jaka jest pana ulubiona piosenka?
Moja ulubiona piosenka? Jejku, nie wiem, teraz nie wiem.
A jest taka piosenka...
Jakiś pewnie Szczęśniak jest fajny.
A może O niebo lepiej?
Tak, mówię Szczęśniak.
No to specjalnie dla pana. Specjalnie dla pana. O niebo lepiej wykona tą piosenkę nasza koleżanka Agnieszka. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz.
Na ziemi jest
Dziękuję serdecznie. No, nie mam rąk, nie mam rąk.
Jeszcze tort oczywiście. Potrzymam.
Pozdrawiam, nie mam rąk.
o niebo lepiej. I każdy cud zwykły jest.
Oczywiście wkręciła pana małżonka.
Codziennie zdarza się, na ziemi jest.
No tak, już wszystko wiem.
Jureczku rozczochrany, życzymy Ci wszystkiego dobrego. Żyj nam 100 lat, miej imieniny, urodziny i święta codziennie.
Jureczku, widać, że urodziny, imieniny blisko siebie ustawione w kalendarzu nie najlepiej służą tutaj na przestrzeń pod oczami, ale wyliżysz się, wyliżysz się. Pij dużo soku z kiszonej kapusty, podpowiada Andrzej Polan. <laughs>
Wszystkiego dobrego jeszcze raz od nas, proszę Państwa, a my zmieniamy temat. Wczoraj w Sopocie odbyły się